Myślenice iTV. Wasza telewizja internetowa.
Pośród białych potoków i szumiących drzew wije się leśna droga, a my wędrujemy zaczarowani. Dokąd nas prowadzi nowa ścieżyna, nie wie nikt. Przed nami przełęcz, sucha polana, z lewej kamiennik.
Są takie chwile, w których czas jakby był zaczarowany, jakby się zatrzymał.
Śnieg na szczytach leży, bo wiosna
Są takie chwile, kiedy znajdujemy się w krainie łagodności, po to, by zastanowić się nad tym, co w życiu naprawdę ważne.
po uboczy zbiegła do schroniska i usiadła przy kominku.
Dziś na Kudłaczach, ku naszemu zaskoczeniu, było takie spotkanie.
Śnieg na szczytach leży, bo wiosna
Otwarta scena piosenki autorskiej, a na niej artyści, którzy wyśpiewali własne utwory.
po uboczy zbiegła do schroniska, by śpiewać.
Ale to już chyba 10. raz. Na Kudłaczach otwarta scena piosenki autorskiej, gdzie będziemy słuchać pieśni, których rzadko usłyszycie w różnych stacjach radiowych albo w ogóle nie usłyszycie. Żadna telewizja nie nakręca tego, a jak nakręca, to taka inna, regionalna, internetowa. Otwarta scena piosenki autorskiej służy po to, żeby promować piosenkę autorską, naszą polską muzykę, naszych polskich autorów, gdzie praktycznie nie można ich nigdzie usłyszeć. I razem z Krzyśkiem, czyli kierownikiem tu na Kudłaczach, wpadliśmy na taki właśnie pomysł, żeby zrobić raz do roku na wiosnę takie spotkanie właśnie w tym miejscu, czyli przedstawić tych autorów młodych, może nie młodych, ale też, których właśnie tak mówię, piszą, sami piszą. Czasami bardzo ładnie, czasami mądrze, może trochę i przy tym bardzo, bardzo melodyjnie. A że miejsce jest urokliwe, blisko Krakowa, nad Pcimiem, w górach, niedaleko, no. Więc właśnie padło na to miejsce Kudłacze, scena piosenki autorskiej. Cykliczność jest raz do roku, ale tak naprawdę to imprezę organizujemy 4 razy do roku, jak 4 Vivaldiego.
Przed nami przełęcz, z lewej kamiennik.
Czyli wiosnę mamy na Kudłaczach, lato na Rycerzowej w Beskidzie Żywieckim, jesień w chatce Włóczykija na Jamnej, a na zimę schodzimy do ciepłego miejsca, czyli Krakowa.
Na szczytach leży, bo wiosna po uboczy zbiegła do schroniska, aby śpiewać.
Dzisiaj wystąpią przed publicznością Radosław Partyka i z nim parę osób, pewnie on ich przedstawi i opowie więcej. Czasem ja ich nie znam tych ludzi, ale czasami właśnie, bo się sami zgłaszają, nie mam zbyt dużo informacji. Będzie Maciek Czernecki. Z ciekawostek jest to, że Maciek Czernecki ma taką barwę głosu, że przypomina Bogusia Łyszkiewicza z Chłopców Placów Broni. Jest wokalistą na dzień dzisiejszy w tymże zespole. Jedną piosenkę zgłosiła Karina Chrobak. To też taka duża niespodzianka. No i na końcu jako gospodarz my, czyli Włodek Mazoń i przyjaciele.
To jest dla mnie ważne miejsce, ponieważ tutaj jakby zaczynałem razem z moim zespołem Zielony Szlak tą przygodę z piosenką no 10 lat temu. List do przyjaciela to piosenka do wiersza Karola Wojtyły. Sobótkom się kłaniaj ode mnie i świątkom starego Wowra, post sprawujących po drogach, ascetycznym, wychudłym świątkom. Płomień Sobótki się zegnie, zakotli nad goryczkami, na dwóch zakolebie się nogach. Kłaniaj się dębom, świerkom, wszystkim pamiątkom. W tych sobótkach się serca sprzęgają, utajonych płomieni węzłami. Poezja jest tu kojeniem Sobótek córa. Aniele Boży, przewodniku, kiedy się słowo ciałem stanie, do nieba prowadź go muzyką, przez kalenicę i przez granie. A jeśli miejsca starczy nas, przygarnij pod swe skrzydła złote i sprawiedliwie podziel czas na tu i teraz, na tam i potem. Serc mecenasie, dusz obrońco, W powietrzu, morzu i na lądzie. Broń niepokornych, kiedy w końcu na ostatecznym staną sądzie.